Witam. Po, może nie po krótkiej przerwie, bo może ten film puścimy później. Witam serdecznie. <laughs> Dzisiaj chciałem pokazać takie ciekawy, hmm, taki ciekawy gadżet Bench Cookie plus Master Kit od firmy Bench Dog. Nie wiem, ale widziałem, że jest to coś fajnego. Widziałem, spodobało mi się to i chciałem to sobie kupić. Nadarzyła się okazja, to kupiłem sobie cały zestaw, bo jeszcze, bo jeszcze jest do tego taki uchwycik, żeby sobie to przyczepić i żeby był porządeczek.
Hmm, czyli coś tu jeszcze jest. Aha.
Pewnie mógłbym sam to zrobić z drewna, ale mi się nie, ale mi się nie chciało.
Ale
Pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał. Kliknij w przycisk subskrybuj i pamiętaj o naciśnięciu dzwoneczka. Zrobimy sobie unboxing. Nigdy tego nie robiłem, ale w sumie jak oglądałem te...
masz dużo gadżetów, powinieneś mieć wprawę.
No tak, zobaczymy. Ale chodzi o to, że właśnie szukałem jakiegoś takiego filmiku albo zdjęcia, jak to wygląda powiedzmy w całości, jak to wygląda całe tam pudełeczko. Nie znalazłem, dlatego pokażę Wam, jeżeli chcielibyście coś kupić, jak wygląda opakowanie i to, co jest w środku. To nie jest moje pierwsze otwarcie, bo oczywiście musiałem już to sobie otworzyć wcześniej, bo nie mogłem się doczekać, ale zapakowałem tak, jak było. Co mamy w zestawie? Takie jakieś klocuszki. Zaraz rozkminimy, do czego to jest. Jakieś takie te. No i te ciasteczka.
Hmm.
Ok. I teraz tak, do czego ogólnie to służy? To służy do tego, żebyśmy sobie na przykład, jak coś szlifujemy, to żebyśmy sobie położyli cztery takie ciasteczka, na tym kładziemy materiał, który chcemy szlifować. No i to jest taka mięciutka pianeczka, która wyłapuje drgania, no i też powoduje, że ten materiał się nam nie będzie ślizgał po blacie. A jeżeli macie taki blat jak ja mam, czyli płyta O S B pomalowana, ale oczywiście ja na tym robię różne rzeczy i często zostałem gdzieś jakieś takie drobinki yy, stali albo czegoś. No i w momencie, gdy na przykład szlifuję blat i chcę to zrobić dobrze, no to jak położę na tym, potem przesunę raz, drugi raz, no to zaraz się robi rysa. Dlatego teraz będę używał czegoś takiego. No i nie będzie takiej, znaczy na pewno zmniejszy się prawdopodobieństwo, że będę mógł coś uszkodzić w trakcie pracy. Dalej.
Czyli na tym kładziesz na przykład płytę, tak?
Tak, zaraz pokażę. Ja wcześniej dawałem sobie jakiś tam dywanik stary albo coś, no ale no nie zawsze mi się chciało to dawać, no i składłem na płytę. No i teraz patrz, no. O, tutaj jest coś, powiedzmy, jakiś, jakaś stal
Albo gwóźdź, albo wkręt.
i słychać, jak to rysuje.
No i właśnie o to tutaj chodzi w tym, w tym, w tym, w tym gadżecie. Plastik, taka gąbeczka jak... Hmm, do czego to porównać? To nie jest guma, a to jest taka pianka. Także
Jak, jak podkładka do myszki.
no, może być w sumie. Coś takiego. No i to jest powiedzmy w zestawie. W zestawie jeszcze było drugie. Czyli mamy powiedzmy osiem. I one, je można fajnie rozbudowywać. Wiadomo, że to można samym zrobić sobie jakieś tam klocuszki drewniane podkleić i coś tam pokombinować, tylko z tego co pamiętam, to to chyba nie były jakieś takie strasznie wielkie pieniądze. Yy, dlatego można sobie pozwolić na chwilę zapomnienia i kupić coś dla siebie. <laughs>
Tym bardziej, że się rzadko kupuje, prawda?
Ta, mało rzeczy. <laughs> Dobra, tutaj mamy takie przedłużki jeszcze. Są takie otwory w stołach stolarskich. Możemy sami je zrobić, nie wiem, na przykład w kobyłkach albo czymś tam. No i wtedy wkładamy sobie, albo jak chcemy mieć wyżej, to wkładamy sobie tak, a jak chcemy mieć niżej, to wkładamy sobie tak.
To są takie dystanse po prostu, tak?
Tak, dystanse, żeby było, żeby to się powiedzmy stabilnie trzymało, jak nie chcemy tego położyć bezpośrednio na, na blacie. Ale możemy sobie też zrobić tak, że, że skręcamy dwa. Nie musimy mieć tych otworów i możemy sobie tak położyć. I też jest ok. Jeżeli na przykład yy, kładziemy sobie na przykład yy, dwie takie, znaczy no cztery powiedzmy takie elementy, no i chcemy na przykład coś przeciąć, no to jak położymy na, na ziemi, no to jeżeli powiedzmy będzie yy, ostrze nam wyjdzie poza grubość tego, no to uszkodzimy stół, a tak no to mamy większe, większe pole manewru, nie?
Mhm.
Możemy sobie zrobić małą sztankę. Dodatkowo mamy jeszcze w zestawie takie w ogóle małe. No i to jest na taki sam, to jest akurat już chyba typowo pod, pod skręcenie ze sobą, bo tu nie ma żadnych takich dystansów, czyli powiedzmy o, no i mam. Ok. Też spoko opcja. No i dobra. Kolejnym czymś, co dołączają do y, tego zestawiku, są takie nakładki. I te nakładki są po to, że jeżeli chcemy coś malować, ja często robiłem tak, że y, dawałem, wkręcałem jakieś śruby w stół, no i wtedy na przykład jeżeli potrzebowałem z dwóch stron przemalować, no to wtedy wkręcałem śruby w stół, kładłem na tych y, powiedzmy śrubkach, no i wtedy malowałem z jednej strony, jeszcze dobrze nie przeschło, obracałem na drugą stronę i malowałem z drugiej strony. No i dzięki temu, że jest mały kontakt z y, z blatem, czy praktycznie go nie ma, no to możemy sobie szybko pomalować coś na dwa razy. No a tutaj wymyślili coś takiego, że są takie nakładane podkładeczki, gdzie tutaj jest w ogóle taki kontakt, to jest tylko taki malutki trzpień. No i tego jest wszystkiego jest w sumie po dwa razy. Yy, mamy osiem tych, osiem, osiem tych ciasteczek. Dodatkowo jest osiem takich dużych, dużych tych przedłużek, cztery małe, no i osiem tych, tych bolców, znaczy bolców, tych nakładek do malowania. To to jest jeden element. Ok. Całkiem spoko to wygląda.
Hmm.
Blaszka taka w miarę gruba.
To przymocowane na ścianie.
Uchwyty, uchwyty na te, na te przedłużki z takiej grubej, mocnej pianki. No i tutaj też jest od razu ten yy, na miejsce na te, na te takie przedłużki, nie?
Nakładki.
Nakładki. No. Układamy. Odłożymy, żeby się kurzyło.
Możesz się przykryć szmatką albo włożyć do szuflady.
No, wszystko fajnie wchodzi, także się nic nie buja. Nawet tu jest delikatna taka, znaczy no, wchodzi to prawie na styk i akurat też się blokuje na tych piankach. Także za wyjątkiem tego, jak obrócę, to pewnie nic nie wypadnie. Hmm? No i tu sobie przykręcę i se będzie. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Jeśli tak, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz. Jeśli interesuje Cię majsterkowanie w domu i na ogrodzie, zapisz się do naszej listy mailingowej i wejdź na naszego Facebooka.